W dużej mierze to właśnie wyroby medyczne będą i są kupowane w związku z wszystkimi konkursami na Krajowy Plan Odbudowy. Z strony szpitale powiatowe, które mają wyniki ujemne, które nie płacą swoich zobowiązań. W Polsce nie ma jasnej procedury do tworzenia nowych świadczeń gwarantowanych, czyli takiego systemu, który pozwoliłby wykorzystywać ten sprzęt.
Dzień dobry Państwu. Chcieliśmy dzisiaj porozmawiać o Krajowym Planie Odbudowy. Gościem rozmowy jest pan Arkadiusz Grądkowski, prezes Izby Gospodarczej Polmed. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Reprezentuje pan Izbę Gospodarczą Wyrobów Medycznych. W jaki sposób ta branża jest zainteresowana Krajowym Planem Odbudowy i w jaki sposób ten Krajowy Plan Odbudowy może być odpowiedzią na te wyzwania, te problemy, które, których doświadczamy w systemie ochrony zdrowia?
Izba Polmed to organizacja zrzeszająca dostawców wyrobów medycznych, od producenta przez importera po dystrybutora, czyli od tych, co produkują w kraju, przez tych, którzy sprowadzają z krajów trzecich spoza Unii, kończąc na tych, którzy sprowadzają z Unii Europejskiej wyroby medyczne, czyli urządzenia, oprogramowanie, e, bardzo różne produkty, tak.
Tysiące różnych.
których podstawowym zasadniczym działaniem jest działanie farmakologiczne. No i faktycznie te produkty e, bardzo mocno wpisują się w ramy Krajowego Planu Odbudowy e, w zakresie zdrowia. W dużej mierze to właśnie wyroby medyczne będą i są kupowane w związku z wszystkimi konkursami na Krajowy Plan Odbudowy. No dlatego to jesteśmy jednym z głównych rozmówców z Ministerstwem Zdrowia, ze szpitalami na temat tego, co, jak, kiedy i możemy dostarczyć.
No ale K P O funkcjonuje w pewnej rzeczywistości. Jak tu i teraz wygląda system ochrony zdrowia z waszej perspektywy i w jaki sposób K P O się może w to wpisać? Jak te środki z K P O mogą pomóc?
Um, Może podzielę na dwie części tę odpowiedź. Um, Po pierwsze, system wygląda jako cały system ochrony zdrowia z perspektywy dostawców wyrobów medycznych wygląda źle. System, a może nawet nie system. Z jednej strony szpitale. Bardzo duża dysproporcja wśród szpitali. Szpitale kliniczne duże, które sobie świetnie radzą.
Czy dysproporcja pod względem wyników finansowych i pozycji jakby finansowej, tak?
Wyników finansowych. Tak jest. Także one sobie świetnie radzą, a z drugiej strony szpitale powiatowe, które mają wyniki ujemne, które nie płacą swoich zobowiązań, które nie wykonują Już wstrzymały procedury. Jeżeli wykonują procedury, to my jako dostawcy musimy liczyć się z tym, że są potężne problemy z płatnościami za towar, który dostarczamy. Więc to jest jedna ta kwestia systemowa. Druga kwestia związana z systemem i bezpośrednio już z K P O. Sprzęt, który jest kupowany, no to faktycznie systemu ochrony zdrowia nie stać na zakup tego sprzętu, więc to K P O odpowiada na potrzeby.
Mhm.
Warunkiem, jednym z, z pomysłów przy dystrybucji środków było to, aby właśnie kraj nie miał funduszy normalnie na, na zakup takiego sprzętu. U nas takiego nie było. U nas siedemdziesiąt, średnio powinno być siedemdziesiąt procent budżetu szpitali, to powinny być właśnie, to są wynagrodzenia, pozostała część to powinno starczać na funkcjonowanie szpitali. No u nas za te pieniądze, jak funkcjonują szpitale, teraz nie mogłyby sobie pozwolić na zakupy takiego sprzętu. No i tutaj odpowiadamy.
No bo zwykle mówimy o sprzęcie innowacyjnym, w miarę kosztownym, no ale tak czy inaczej wymiana tego parku, którego posiadają, różnych aparatów do diagnostyki czy do leczenia, to kosztuje i szpitalu, szpitale w Polsce niewielkie nie mają na to pieniędzy. Czy K P O jest rozwiązaniem na tego problemu?
Oczywiście wszystko można by było zaplanować lepiej i można by było rozpisać konkursy tak, aby one e, mogły być, żeby środki mogły być dystrybuowane naprawdę do tych szpitali, które najbardziej potrzebują. E, Staramy się my odpowiedzieć na te pytania i na te zapotrzebowania jak najlepiej. E, więc tak, dostarczamy, porezerwowaliśmy sloty, bo Polska konkuruje z innymi krajami, między innymi z Rumunią, w tym, aby dostarczyć ten sprzęt. Tego sprzętu się w Polsce nie produkuje. Więc tak, ten sprzęt jest dedykowany właśnie do ośrodków, które po pierwsze dostaną przyznane im środki z Ministerstwa Zdrowia, czyli w ramach konkursu. No i tak to będzie ten najnowocześniejszy sprzęt, no bo takie są warunki, aby to był. Często jest to sprzęt bardzo, bardzo drogi, wysoce zaawansowany.
Mhm. Tu, tutaj dochodzi ten problem V A T-u, bo szpital musi z własnych pieniędzy zapłacić V A T za ten sprzęt, który jest finansowany z K P O. Czy polskie szpitale są w stanie to zrobić?
V A T na wyroby medyczne to jest osiem procent. To musimy o tym pamiętać, że to nie jest dwadzieścia trzy, tylko osiem procent, tak samo jak na prace budowlane. To jest plus. Faktycznie V A T nie jest kosztem kwalifikowanym, tym samym te środki musi mieć ze swojego budżetu jako wkład własny, no ale wciąż to jest osiem procent. Wydaje mi się, że przy zakupach gdzie dziesięć miliardów złotych osiem procent to nie jest tak dużo, zwłaszcza kiedy szpital nie mógł sobie pozwolić na zakup takiego sprzętu.
Mhm.
Um, Problemem następczym jest to, że w Polsce nie ma jasnej procedury do tworzenia nowych świadczeń gwarantowanych, czyli takiego systemu, który pozwoliłby e, wykorzystywać ten sprzęt mm, i aby dyrektor szpitala płynnie otrzymywał za to środki, no co wiąże się z tym.
Do nowych zabiegów, nowych, nowych badań diagnostycznych.
Tak jest.
Dlaczego tak, dlaczego tak jest? Dlaczego my nie potrafimy tych innowacji wdrażać?
No, no myślę, że to się zmieni wkrótce. Teraz Myślę, że właśnie wszystko leży w systemie, że system jest tak mocno niewydolny, że w naszym, w naszym pojęciu wymaga on takiej gruntownej zmiany. Nie ma prawa, które by stanowiło o tym, jak stworzyć nowe świadczenie gwarantowane, na przykład z użyciem nowoczesnego robota, czy jakiegoś urządzenia do telemonitoringu. I, i, i to się dzieje. Agencja Oceny Technologii Medycznych stworzyła raport na temat wdrażania innowacji, zweryfikowała rozwiązania światowe. Francja, Kanada, Niemcy. I teraz w raporcie w ramach tejże agencji opublikowane zostały te rozwiązania i roz-, zaproponowano rozwiązania, jakie miały być w Polsce. Tym samym e, mam nadzieję, że ta dziura, ten problem zostanie rozwiązany. To znaczy Towarzystwo Naukowe, konsultant krajowy e, będzie mógł zawnioskować o stworzenie nowego świadczenia gwarantowanego, a zespół w Ministerstwie Zdrowia pod Departamentem Innowacji będzie oceniał technologie, które, o których wnioski zostały złożone i będzie decydował, czy wprowadzić je w pilotaże, czyli testowe finansowanie, aby mogły one funkcjonować. Co do sprzętu, który będzie kupowany z K P O, no to procedury będą finansowane w ramach standardowych procedur, rozliczeń.
Jeszcze nie zdążymy z tymi zmianami na K P O.
Myślę, że nie.
A jak pan uważa, czy ten sprzęt, te wyroby medyczne, które trafią do szpitali dzięki pieniądzom z, pieniądzom z K P O, to będzie taki jednorazowy impuls, czy to będzie bardziej trwała zmiana, czy ten wpływ będzie bardziej wieloletni niż jednorazowy? No bo sprzęt jak się go kupi, no to stoi, tak?
Jest takie coś jak mapy potrzeb zdrowotnych z jednej strony, czyli musimy planować zakupy w danych miejscach danego sprzętu.
Tak.
Z kolejnej, kolejna część obrazu to to, że tak jak wszystko w biznesie, sprzęt podlega amortyzacji i niezbędnym wymianom. Ten sprzęt musiał być i tak wymieniony, musiał być często zakupiony, więc to, to jest jedna, bo kolejna potrzeba, na którą jest odpowiedź. Trzecia sprawa to jest nowa perspektywa finansowa w ramach Komisji Europejskiej i dystrybuowania środków na zdrowie. Polska, ten, ten nowa perspektywa już będzie za kilka lat, krótkie kilka lat, za dwa lata będzie się, będą się już to zamykały negocjacje, więc e, będą, będą, kolejna tu, będą kolejne tury, w ramach których będziemy musieli bardzo dobrze zaplanować wydatkowanie tych środków. Myślę, że to jest pierwszy krok i drugi krok powinien nastąpić w tych najbliższych latach i Polska powinna, polski rząd bardzo powinien o, mocno o to walczyć, bo K P O to jest, jak ktoś dzisiaj podczas konferencji powiedział, K P O to jest pożyczka, pieniądze, które Polska wkłada do budżetu centralnego. Później musimy zawalczyć o to, żeby odebrać ich jak najwięcej na inwestycje w naszym kraju.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, K P O to będzie jakby pierwszy krok, tak? Pierwszy element większej całości, tak?
Ta tura, ta tura to jest jedna, a kolejna perspektywa finansowa za kilka lat. Spodziewamy się, że tutaj jednymi z największych beneficjentów w całej Unii Europejskiej będą Rumuni i Polacy.
Mhm. To jeszcze na, na, na koniec jedno pytanie. Czy My dobrze myślimy o tym, że właśnie ochrona zdrowia, system ochrony zdrowia powinien być możliwie jak największym beneficjentem tych środków K P O. Czy my akurat tego dzisiaj potrzebujemy najbardziej?
Trochę wyjdę poza ramy tego, co robię na co dzień, czyli reprezentacji Izby Polmed, ale ja uważam, że powinniśmy dbać o trzy rzeczy jako społeczeństwo. O zdrowie na pierwszym miejscu, o bezpieczeństwo, no i sytuację ekonomicznych naszych obywa- ekonomiczną naszych obywateli. I środki, te środki powinny być tak dystrybuowane, abyśmy właśnie zapewnili sobie te trzy elementy. Jeżeli społeczeństwo jest bezpieczne, jeżeli jest zdrowe, jeżeli żołnierz jest zdrowy, jeżeli wie, że będzie miał zabezpieczenie później w odpowiednie wyposażone w szpitale, to też zapewni nam bezpieczeństwo. Więc odpowiadając już wprost na pytanie, które Pan zadał, uważam, że tak i uważam, że zdrowie to jest priorytet. Zdrowie, bezpieczeństwo, a później warunki ekonomiczne, jedno wynika z drugiego.
Dziękuję bardzo.
Audio Jungle.